Cześć, witajcie w kolejnym z odcinków BerlinAutoTest. Dziś odcinek specjalny, więc jeśli jesteś właśnie w trakcie procesu zakupowego nowego auta, to obejrzyj ten odcinek do końca. Warto. Warto, albowiem dowiesz się, jak w łatwy sposób zaoszczędzić grube tysiące złotych. W jaki sposób? W bardzo prosty. A jednym z przykładów jest ten prezentowany model, który za naszym pośrednictwem możecie sprowadzić do Polski na indywidualne zamówienie prosto z Chin. Ten kanał dystrybucji daje spore oszczędności, ale nie tylko. Ta oferta jest dla ludzi, którzy chcą się wyróżniać na drodze, ponieważ z Chin możemy dla Was sprowadzić każde auto, w tym ten piękny, luksusowy model od Chery pod marką Exeed R X dziewięć. A wprawne oko od razu dostrzeże, że na naszym rynku jest on sprzedawany pod marką Omoda Model dziewięć. Ale to praktycznie ten sam samochód, a to, moi drodzy, pozwala cieszyć się chińską motoryzacją w przystępnej cenie, nie martwiąc się przy tym o dostęp do serwisu. Egzemplarze takie jak ten prezentowany, w zależności od wersji wyposażenia, możemy sprowadzić dla Was pod dom w cenie od stu czterdziestu pięciu do stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych brutto, z pełnym finansowaniem, w tym leasing dla firm. Więcej informacji na temat ofert w opisie filmu. Zacznijmy zatem omawiać ten ciekawy model, jakim jest siostrzany do Omody dziewięć Exeed R X. Zaraz dowiesz się, co to za auto, jakie ma wyposażenie, jakie osiągi, wymiary oraz generalnie wszystko, co musisz wiedzieć na jego temat. Róbcie zatem sobie coś do picia i lecimy z tematem. Powiem Państwu tak, ten samochód jest nam dobrze znany, albowiem to auto jest zbieżne technologicznie z Omodą dziewięć, której test drogowy możecie zobaczyć na naszym kanale. A więc jakie są odczucia z jazdy tym autem? Niesamowite. Za przykład, jak to auto przyspiesza i ile ma mocy, niech posłuży prawdziwa historia. Pewnego dnia, gdy wyjeżdżałem nim do tak zwanego miasta, na parkingu spotkałem sąsiada. Zapytał mnie, czy to nowy Lexus. Powiedziałem, że to nowy Chińczyk. Sąsiad z zaciekawieniem wszedł do środka i powiedział: nieźle wygląda i te materiały. Ja na to: dawaj, przewiozę cię. Przewiozę cię mały kawałek, bo w sumie się spieszę. Więc wyjechaliśmy z osiedla na główną drogę i tam wykonałem trzy strzały przyspieszenia. Sąsiad dosłownie zaniemówił z wrażenia. Dlaczego? Ponieważ wciskanie w fotel w tym aucie jest jak w elektryku. Zresztą zaraz podam jego szczegółowe dane techniczne. Odwiozłem sąsiada, pojechałem coś załatwić. Wracając, mijaliśmy się na osiedlu i machnął mi, żebym się zatrzymał. Pytam, co jest? On na to, że <laughs> przyspieszenie od zera było takie, którego się nie spodziewał i że nadal go mdli. Ale ta cała historia jest o tyle ciekawą, że miałem w tym momencie nienaładowaną baterię, więc jej poziom to było jakieś może dwadzieścia procent, a główną rolę odegrał silnik spalinowy. No dobrze, przejdźmy na początek do danych technicznych, osiągów i zużycia paliwa.
Jeśli chodzi o moc, jego system superhybrydowy składa się z silnika benzynowego o pojemności półtora litra turbo i trzech silników elektrycznych, oferujących łączną moc pięćset trzydzieści siedem koni mechanicznych i moment obrotowy sześćset pięćdziesiąt niutonometrów. To właśnie one powodowały mdłości u sąsiada. Samochód osiąga przyspieszenie od zera do stu kilometrów w czasie cztery i dziewięć dziesiątych sekundy, prędkość maksymalna to dwieście kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi o zasięg, wyposażony jest w akumulator o pojemności trzydzieści cztery i czterdzieści sześć dziesiątych kilowatogodziny, zapewniający zasięg jazdy W L T P sto czterdzieści pięć kilometrów, czyli realnie stówkę w ciągu dnia zrobicie. W trybie czysto elektrycznym oraz łącznie zużycie paliwa W L T C na poziomie jeden i siedem dziesiątych litra przy naładowanej baterii. Natomiast po rozładowaniu baterii będzie to około sześciu litrów na sto kilometrów, więc nadal świetnie. Tak więc tym samym Exeed R X P H E V łączy najlepsze z obu światów, mocne hybrydowe osiągi oraz wyjątkową oszczędność paliwową. Mam nadzieję, że nadal pamiętacie, w jakich cenach możemy go dla Was sprowadzić. Napęd przekazywany jest poprzez trzybiegową hybrydową skrzynię biegów D H T. Poprawia ona komfort jazdy, zapewniając czystą moc przy znakomitej efektywności. A innowacyjny system I A W D zapewnia responsywne prowadzenie, dynamicznie regulując rozkład momentu obrotowego dla optymalnej wydajności w różnych terenach. Niezależnie od tego, czy przemierzasz miasto, czy wyruszysz na przygodę poza ulicę. R X P H E V gwarantuje ekscytującą i efektywną jazdę na każdym terenie. R X stawia na luksus, a w tym pomaga współczynnik oporu powietrza wynoszący zaledwie zero przecinek trzysta dwadzieścia sześć. Aby zapewnić ciszę wewnątrz, ten S U V zapewnia płynną i stabilną jazdę przy dużych prędkościach. Bezramowa, diamentowa atrapa powietrza zapewnia lepszy przepływ powietrza, a elektrycznie przesuwane ukryte klamki dodają futurystycznego charakteru i eleganckiej oprawy. Każdy detal projektowy podnosi jego atrakcyjność wizualną i przyczynia się do osiągów pojazdu, zapewniając równowagę między pięknem a praktycznością. I w mojej ocenie, niezależnie od tego, czy jest w ruchu, czy w spoczynku, design R X robi odważne wrażenie na drodze. Tak obiektywnie patrząc na ten samochód, może on się bardzo podobać. Te dwudziestodwucalowe felgi, piękny przedni grill oraz lampy w technologii Matrix L E D. Cóż dodać. Przypominam, że to wszystko możecie mieć w cenie od stu czterdziestu pięciu tysięcy złotych brutto na gotowo w Polsce. Zapraszam do kontaktu berlinautotest małpa gmail kropka com lub kontakt małpa berlinautotest kropka p l.
Exeed R X to pojazd ustawiony jako średniej wielkości S U V o szerokości tysiąc dziewięćset dwadzieścia milimetrów i rozstawie osi wynoszącym dwa tysiące osiemset piętnaście milimetrów. Długość natomiast to cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt pięć milimetrów. Ponadto miejsca w nim nie zabraknie. Pojemność bagażnika wynosi sześćset sześćdziesiąt litrów pojemności. Kabinę zaprojektowano z myślą o luksusie i komforcie, z naciskiem na przestrzeń i elegancję. Wnętrze oferuje spokojne i wciągające wrażenia z jazdy. Kabina wyposażona jest w czternastogłośnikowy system audio od Sony, tworząc koncertową atmosferę w każdej podróży. Fotele mają masaż spa z regulowanym wsparciem lędźwiowym, zapewniającym maksymalny komfort, dzięki czemu długie jazdy są przyjemnością. Do tego panoramiczny szyberdach i luksusowe materiały dodatkowo podnoszą one jakość doznania z jazdy, zapewniając poczucie otwartości i spokoju. Niezależnie od tego, czy chodzi o kojący dźwięk, miękkie siedzenia czy przestronny układ, każdy detal wnętrza R X P H E V jest zaprojektowany tak, by spełnić każde Twoje oczekiwania. R X jest przy tym samochodem bardzo bezpiecznym, wyposażony w wysoko wytrzymałe nadwozie typu klatkowego pochłaniającego energię. Ten S U V zapewnia maksymalną ochronę podczas kolizji. Nadwozie o wysokiej wytrzymałości ze stali osiemdziesięciu pięciu procent zapewnia trwałość i wytrzymałość. Natomiast system dziesięciu poduszek powietrznych, w tym ultradługa kurtyna, poduszki powietrzne kolanowe i poduszki środkowe zapewniają kompleksową ochronę wszystkim pasażerom. Zaawansowany system A D A S z dwudziestoma sześcioma funkcjami obejmuje automatyczne parkowanie, ostrzeżenie o kolizji oraz adaptacyjny tempomat. Exeed R X P H E V posiada także nowoczesną technologię, która pozwala Ci łączyć się i mieć kontrolę. Ekran w kształcie litery C o przekątnej aż dwudziestu czterech i sześciu dziesiątych cala oferuje płynny, intuicyjny interfejs do nawigacji, sterowania mediami oraz dostęp do ustawień pojazdów. Dostępny jest bezprzewodowy CarPlay i Android Auto. Umożliwiają łatwą integrację ze smartfonami, a zaawansowany system sterowania głosem pozwala zarządzać pojazdem bez ruchu palcem. Samochód wyposażony jest także w system wentylacji, wybory trybów jazdy oraz doskonałe materiały, mnóstwo schowków, mnóstwo ładowarek i wszystko to, co zapewniają samochody klasy premium. Aha, jest też lodówka i sterowane i podgrzewane oraz wentylowane siedzenia z tyłu.
Tak naprawdę ten samochód spełnia wszystkie oczekiwania, a system A W D automatycznie przełącza się między napędem na tylne koła, a na wszystkie koła, zapewniając optymalny rozkład momentu obrotowego i doskonałe prowadzenie, w tym szybkie przyspieszanie od dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, czyli normalna sytuacja drogowa, na przykład podczas wyprzedzania, zajmuje zaledwie dwie i osiem dziesiątych sekundy. A co powiecie na taki bajer? Zagłówek z podkładkami głowy, który wyposażony jest w dwa głośniki. W jakim celu? To nie bajer, albowiem wszystkie dźwięki i komunikaty są odtwarzane właśnie przez zagłówek, nie wpływając na innych pasażerów. Czyli na przykład pasażerowie dalej słuchają sobie radia lub jakiejś muzyki, a ty odbierasz telefon i nikomu nie przeszkadzasz, czyli oni nie słyszą, co ktoś do ciebie mówi, masz to przy uszach. Aha, i na koniec, nie wiem czy mówiłem, ale też macie do dyspozycji bezprzewodowe, szybkie ładowanie telefonu o mocy aż pięćdziesięciu watów. No cóż, pomału zbliżamy się do końca tego odcinka. Chętnych zakupu zapraszam do kontaktu. W stałej ofercie jest około dwieście pojazdów Exeed R X z różnym wyposażeniem. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, piszcie bezpośrednio poprzez kontakt e-mailowy, ale równie serdecznie zachęcam do zadawania pytań w komentarzach. Na wszystkie odpowiemy. Możecie odwiedzić również naszą stronę internetową berlinautotest kropka p l. A na koniec ciekawa informacja. Od stycznia zaczynamy ofensywę. Testy drogowe modeli aut, które w coraz większej liczbie sprowadzamy na zamówienie naszych klientów, więc warto zaobserwować nasz kanał. Obiecuję, że będzie się działo. Tak czy inaczej, piszcie proszę Państwo, co Wy sądzicie o takim imporcie i czy według Was różni się on czymś od importu aut z U S A, Niemiec czy Japonii. Komentujcie, zapraszam do dyskusji. Ja już teraz Wam powiem, że się różni i to znacząco, ale na te pytania odpowiem właśnie w komentarzach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Aha, nowi widzowie, nie zapominajcie o subskrypcji. A wszystkim Państwu bez wyjątku życzę przede wszystkim zdrowia i do zobaczenia za tydzień. BerlinAutoTest.